Turniej Eurosport Best Pairs to powrót do rywalizacji par po dwudziestu latach. Pomysłodawcą zawodów jest toruńska firma One Sport.
Żużel przez kilkanaście lat no, była jakaś stagnacja. Te zawody odbywały się bez żadnych większych nowinek, unowocześnień. Wprowadzamy, myślę, to dosyć trochę pozytywnego zamieszania, szczególnie dla kibiców.
W zawodach na Motoarenie wystartują najlepsi zawodnicy z całego świata. Wśród nich mistrz świata Chris Holder, Nicki Pedersen, Emil Sajfutdinow czy Szwed Andreas Jonsson.
This pairs meeting, and uh, uh, it have it have been gone. I think it's really excited this uh, this pairs meeting, and uh, uh, it have this have been gone for so long, and it's time to get it back.
Rywalizacja par jest niezwykle emocjonująca, nie oglądaliśmy jej od dawna i czas, aby ją wznowić. Pierwsza impreza zawsze jest wyjątkowa, z pewnością zawody na Motoarenie przejdą do historii.
And uh, you know, always the first meeting means something, so it will definitely be, be something in the history to win the first one again.
Liderem reprezentacji Polski będzie słynący z parowej jazdy Tomasz Gollob.
Być może będzie robiła to konkurencja, która wyzwoli większe emocje.
Zawodnik Unibaksu jest przekonany, że Eurosport Best Pairs to strzał w dziesiątkę.
I sami się Państwo przekonacie, że gdziekolwiek, na jakimkolwiek stadionie i w państwie, w jakim to się odbędzie, będą pełne stadiony.
Rywalizację najlepszych żużlowych par świata na Motoarenie na żywo pokaże stacja Eurosport. Dla Torunia będzie to znakomita promocja.
Dzięki tym transmisjom żużel zostanie pokazany no właśnie w ponad pięćdziesięciu krajach świata i to wydaje mi się, że to będzie chyba największa jak do tej pory ekspozycja medialna tego sportu. I wydaje mi się, że to też będzie świetna promocja miasta Torunia.
Sprzedaż biletów na Eurosport Best Pairs rozpocznie się szesnastego kwietnia. Więcej szczegółów można znaleźć na oficjalnej stronie zawodów w w w kropka speedway pairs kropka com.